Uzdrów mi duszę.
Mogę ci pomóc?
Lecimy szybko, szybko. Ja nie spodziewałem się tego.
W którą stronę?
Cze, cze, bliżej czego ty jesteś? Yy, tutaj.
Miłej podróży.
Poczekaj, przy okazji oddam tą misję już.
Mhm.
On się...
Znowu to.
Mhm.
Wyglądasz na zmęczonego.
Mhm. Level up.
No co tam? Wydawało mi się, jakbym słyszał tą muzyczkę z Fairy Taila taką. Mm.
No to jest podobne.
No właśnie.
Ustawiam sobie obeliski tutaj, bo później znowu będzie, że umarłem.
No, no, no. Ja zapomniałem o tym obelisku.
No. No.
I... A, tam. I tu, i tam.
Wyglądam jakbym była...
Jak ktoś mnie na pojedynek wyzywa, czekaj.
<laughs> O, będzie zabawnie.
Jaki ma level? Czternasty.
Gdzie jesteś?
Gdzie on jest? Ej, bo...
No jak to
Ej, tutaj jest, kurde. Fucking hell.
Muszę to zobaczyć. <laughs>
Gościu, czekaj, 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 czekaj. Czekaj tutaj.
On też mnie wyzywał. Musisz po prostu zwiewać cały czas, czas go spowalniać i wtedy wygrasz.
No właśnie, tylko skill spowalniający się długo ładuje.
No to zwiewaj i strzelaj, przecież możesz.
Jest. Fuck, umrę, umrę, umrę. <laughs> No, odskakuj!
Wygram to!
<laughs>
Wygram to na minimalnym H P, ale wygram. <laughs> Na jeden H P.
Nie, nie, to nie przedmiot, nie przedmiot,
Ej, co, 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 przegrałem? <laughs> Ale nie, bo do, to był pojedynek do jednego H P, ja, mężczyzna walczy do zero. Do zera. To się nie li-, to się nie liczyło, to się nie liczyło, ja nie zaliczam tego, tej porażki.
Dzięki.
Ja miałem jeszcze jeden H P, mogłem to wygrać.
<laughs> To tak nie działa. Przecież byś umarł, wiesz o tym.
Jezu, po co ja stąd tego zbudziłem? Ja już dobrą taktykę na niego obmyśliłem.
Wiecie co fajne.
I akurat... No.
To chodź ze mną.
<laughs>
Wróć.
Hits, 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 hits.
Nie ruszaj się. Ha.
<clears throat> Dobra. I teraz trzeba tylko ciebie nawalać. Kurde, ja ci muszę... Ja nie wiem, to nie jest do, do wykonania, bo ja musiałbym ci tyle obrażeń zadać, żeby tą tarczę ci zdjąć.
<laughs>
No nie, no nie. <laughs>
przedmiot, nie, to jest niewłaściwy przedmiot.
Kurde. To nie fair.
Jeszcze żadnego, żadnego wrażenia.
Nie wiem, nie wiem, ile musiałbym naparzyć, żeby tą tarczę ci zdjąć.
Ja już ci mówię ile. czterysta osiemdziesiąt sześć, obrażeń.
To dosyć sporo.
Nie mało.
Dobra, bo już jestem zbyt upokorzony, chodźmy.
<laughs> Eee, musimy iść do... Dobra, którą misję teraz to?
Eee, od, mm, oddałaś te kryształy, czy nie?
Mhm.
No ja nie, ale mniejsza. A tu, a zresztą tu po drodze jest chyba.
Później. Mhm.
To możemy...
To jest tutaj, to idź.
Jałowe pole.
Kradnij worki nawozu, zobacz, gdzie to jest. Dobra, widzę. To dosyć daleko, mamy wcześniej coś. Zobaczę, gdzie jest inny. Dobra, chodź.
Okej.
O, drzewo!
<laughs> Ale ciekawe jakby tak w tą grę by się grało, gdyby tu wszędzie było swobodne latanie, no nie?
No, wygodnie.
No. Jeszcze nieograniczone powiedzmy. Też mogło być to już przesada lekka, ale...
No, przesada.
No. No ale takie większe, mniejsze ograniczenie znaczy, czasowe wtedy.
Albo ograniczenie, które by się zmniejszało wraz z levelem. Coś takiego.
Mm.
Okej, tą misję z mitycznym potworem, tak.
Okej.
I przy okazji tam są te namolne śluzaki.
A to wiesz, możemy zlecieć tutaj już.
No.
Tylko trzeba uważać.
Nie ma tu jakichś tam.
Chyba dobrze lecę, prawda?
Mm, nie wiem, nie patrzę na tyle.
Nie, bo ja lecę instynktownie jak pamiętam, nawet nie patrzę gdzie...
Gdzie ty idziesz?
No właśnie, <laughs> czyli instynktownie tak.
Nie ta strona.
No widzisz.
Spójrz na mapę.
No. No. No, no, no. Jaka dzielnica, szukaj. No, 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 jest niedostępne, fajnie. Dobra, pomyliłem strony po prostu.
Tak, tak. I chodź.
A, pamiętam, a wiesz co, to jest śmieszna historia z tym miejscem, w ogóle z tym potworem, którego musimy teraz zajść, bo to będzie taki, ten duży taki, tak?
No, no.
To y, pamiętam jak graliśmy chyba w cztery osoby wtedy i ktoś powiedział, że ej, słuchajcie, mam takie questa, gdzie muszę zabić takiego jakiegoś bossa, to nie wiadomo jaki silny niby jest, no nie?
To nie był boss, on był...
I no tak, ale wtedy tak jeszcze, wiesz, tak powiedział po prostu, bo nie wie, on, on, on tego nie wiedział i...
No.
I po prostu wszyscy się zebrali, w ogóle byliśmy w innych zakątkach mapy i specjalnie się poświęciliśmy, wszystko rzuciliśmy i poszliśmy tutaj, żeby mu pomóc. Eee, I, i na koniec jak, jak go przywołaliśmy, wiesz, wszyscy tak przygotowani w szeregu stoją, okej, no to gotowi wszyscy tak, i takie, ktoś walnął jednego skilla i tak puf, umarł. <laughs> I tak wszyscy, e, to wszystko? <laughs> I tak stoją. To było,
Ja też myślałam, że on będzie silniejszy, ale...
to było boskie wtedy.
To jest niewłaściwy przedmiot.
No, to też raz się zdarzyło, że tam cały quest się opierał, żeby gdzieś tam dojść, się przebić przez elitę, ale na końcu zabić jakiegoś tam niby ich przywódcę, ale tak naprawdę przywódca był z nich najsłabszy. Um, dobra.
Dobra, idź pierwszy.
Tylko już bez mojego ducha. Ej, ja też mam ten film.
Tak?
No.
O, ciekawe. Ej, no, tu jest tyła.
Ej, może nam obu zaliczy to.
No. Pewnie tak, w sumie, bo razem go zabijemy.
Razem, bardziej ja.
<laughs>
To jest niewłaściwy przedmiot.
Okej.
No, zaliczyło?
Tak.
No to idziemy. Nie wiem, czy coś jeszcze tutaj jest w pobliżu. No, mamy w pobliżu, to najpierw chodźmy zrobić to wszystko później. Nie chce mi się już tego...
Z żelazo przypomniałem sobie.
<laughs> To było straszne.
<laughs> Dla mnie nie było takie złe później, bo, bo skoro tobie też się to tak tam skojarzyło z tym żelazem, to, to nie było ze mną tak źle może.
Okej. Muszę poprawić mój odpadający ekran.
<laughs>
Miałam zrobić łóżko, oczywiście tego nie zrobiłam.
Co miałeś zrobić?
Się spało do nie wiadomo której godziny.
A, posłać łóżko.
Hmm. Tak. To teraz mamy gdzieś tam.
Um, co teraz robimy?
Nie wiem, ale idę tam, gdzie jest na niebiesko. <laughs> Później zobaczę, co to jest, no.
No tak. No już jesteśmy w strefie niebieskiej. Zaraz.
Twojej, ja nie mam.
Mojej. <laughs>
To chyba wziąłeś jakąś misję, gdzie trzeba zabić te moździerze.
No, ja brałem wszystko chyba.
Ja nie brałam wszystkiego. Znaczy, ominęłam jedną, której nie lubię.
Prawie. Hmm. O, fajnie. Zaatakował mnie.
No dobra.
A gdzie, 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 gdzie jest mój miol? A, zniknął, bo umarłem. Będę musiał go przywołać.
Tak, dobra, teraz co mamy tutaj? Ja to zaraz zobaczę. Worki nawozu to nie.
Hmm.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ale to jest mycie miola, nie szczotkowanie. Oni mnie oszukali.
Wioska Susu. Tak, to jest to. To tu.
Nie można zaatakować. Przedmiot nie pasuje.
Tylko gdzie są te nawozy? <laughs>
Eee, pewnie wewnątrz. Ej, czekaj, niewidzialność mogę włączyć. A, bo ty nie masz, kurde, rzeczywiście.
Ha, ha, ha.
To zajdę go od tyłu, <laughs> hehe.
Teraz przynajmniej masz skille, nie za wcześniej.
No, <laughs> jeden ofensywny.
Brawo. Jezu, ile ja mam ofensywnych? Oprócz ducha to mam raz, dwa, cztery.
Ja, ja tylko trzy. Dzisiaj mam trzy.
Cztery, ale jeszcze łańcuch. No i duch, który ma e, jakiś rozkaz szpon gromu i to zadaje jakieś tam magiczne atak pewnie.
Ja nie mam łańcuchów chyba.
Dobra, gdzie są worki? Szukaj.
E, czekaj, a jak ja zbiorę to, to by się zaliczył?
No, szukaj.
To czekaj, to ja na, zaraz mi się niewidzialność naładuje, to poczekaj.
No, szukaj.
<laughs> To usiądź sobie i podziwiaj.
No. Podziwiaj jeszcze czego.
<laughs> No nie, nie miałem zabierać agro.
No, przepraszam. <laughs>
Kurde, <laughs> muszę cię... Muszę chyba być gdzieś blisko ciebie. Coś mi się wydaje.
Nie, nieprawda.
Dobra, zabiję tego twojego prześladowcę.
Mego prześladowcę. No, no, szukaj.
Już, spokojnie. Tylko mnie coś chyba jeszcze atakuje, czy nie?
Nie wiem.
No bo... nie... O, dobra. To czekaj, czekaj. Włączamy niewidzialność i jedziemy.
Znalazłam, nie musisz szukać. <laughs>
<laughs> Hej! Właśnie chciałem być... Ej, zauważyła mnie szmata, co jest?
No bo to nie działa na wszystkich.
No ja wiem, no ale... No taki, taki knypek, no. Jeszcze umrę i tak to się skończy.
<laughs> Nie zdziwiłabym się.
Niewłaściwy przedmiot.
No odrodził mi się tutaj, cholera, chodź tu. <laughs>
Już, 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 bo widzisz, mam mało H P. O! Poziom mnie uratował chyba.
A ja też mam mało.
Już, już. I uciekaj.
<laughs> Moja pierwsza śmierć.
O, umarłaś.
Pierwsza, pierwsza moja, okej?
<laughs> Okej, ja nie, ci nie zarzucam przecież, no.
Okay? <laughs>
Ale też zaraz umrę i to mi się nie podoba.
O.
Czekaj, uciekamy. Uciekamy, marmulatko, nie mamy... Dobra.
<laughs>
To był za silny przeciwnik, chociaż jakbyśmy go razem tam wzięli.
No nie, no bo odrodził się obok mnie, nie wiedziałam, że tam będzie.
Dobra, a przy okazji questa oddam.
No ja też. Ech, dobra.
Wyglądasz na zmęczonego.
No, wyglądasz na zmęczonego.
Pytaj o wszystko, co chcesz wiedzieć.
Umarłem właśnie. Trochę jestem.
Od którego levela jest to instancja? Od szesnastego, ale to jest na jedną osobę.
Eee, O, sprzedam teraz itemy może.
O, dzięki mi przypomniałeś.
No widzisz, <laughs> wreszcie sobie przypomniałem.
Czekaj, muszę się owinąć w kołdrę, bo mi zimno. A, dobra. <laughs> Eee,
Leżysz, zgaduję.
nie.
O, sukces.
Wyglądasz przyjaźnie.
Dobra. Eee, ty, ty, ty.
Bo jeszcze się nie mogę szybko ruszyć tam.
Mm, to, to.
Piszą do mnie, Jezu. Jezus. Co by tu sprzedać? To, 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 to.
Miłego dnia.
Gdzie można tutaj skille kupić gdzieś?
To w Pandemonium. Idziemy?
No tak. Eee, to wiesz, znaczy nie, no bo jesteśmy tutaj, może zróbmy te questy, co zebraliśmy. Bo niedługo utoniemy w nich.
Czy tam też mamy? Tam też mamy questa w Pandemonium.
Bo...
W sensie oddać questa. Poczekaj, bo jakiś gość nie wyjdzie z Borender. Ja pierdzielę, tak ciężko.
<laughs> Ale to jak to się staje, że to ciebie akurat napotykają takie rzeczy?
Nie wiem, jestem sławna.
A.
Um, teraz... Nie mamy teraz żadnego worka oczywiście.
No, niestety. <laughs>
No dobra.
Co się dzieje?
Gdzie jest?
O, kolczyki mogę sobie wziąć.
Ty tam jesteś! A ja, <laughs> ja nie zapomniałam o obelisku.
No. A, widzisz. Dawaj, chodź tutaj.
No i... Znaczy mogłabym polecić, ale mam po drodze questy do oddania, więc nie.
Co się dzieje?
Więc pójdę na piechotę.
Kurczę.
Co?
Będziesz na piechotę szła, serio?
No bo mam do oddania quest.
No ja też w sumie mam tutaj na twojej ścieżce dwa questy.
No, no ja też <laughs> właśnie o to chodzi.
To może też pójdę. <laughs>
Jak my tu wpadliśmy?
Nie wiem, magicznie. Bardzo się wysiliłem.
No.
Moja głowa wręcz paruje. Więc ostatnio moi koledzy zaczęli y, jakieś dziwne kminy na temat tego, czy y, mózg jest ciałem gazowym. Boże, załamałem się.
<laughs> Chciałem go.
<laughs> Tak, nie, bo oni stwierdzili, że y, coś tam mózg podczas pracy y, jak paruje, to, to znaczy, że jest ciałem stałym. Y, Boże, ciałem gazowym. To, nie, w ogóle oni to czasami mają takie dziwne tematy, że to się wystarczy po prostu oddalić i nie, nie wnikać w to.
Okej. Misja nowa znowu. Tak miło. Gdzie jest teraz tam?
Karl.
Karl?
Spotykamy się po raz pierwszy,
Brzmi
Tak więc...
prawda?
śmieszne imię Karl.
Tak więc yy, chcesz czy nie chcesz, zaraz się spotkamy.
O nie.
<laughs> O nie, co ja zrobię?
Piję czekoladę na pobudzenie? <laughs>
Ty pijesz, ja jem.
Nie, ja jem.
A, jesz, to ja też.
O nie! O nie!
Dobrze, jedz, jedz, jedz. Jak macie to wyjść na dobre, to jedz.
Nie, czekaj, bo ja coś atakuję.
Kurczę, znowu jacyś lefaryści tu idą.
No, bo oni też. Dobra.
Jakiś mąd by się przydał.
Dobra, idę.
Marmolatku, gdzie jesteś?
Właśnie, mój ryby. Jak mogłam o tobie zapomnieć? To wszystko przez niego, prawda?
Jak nawala.
Szczotku, szczotku, szczotku.
Ale yy, ja bym chciał, żeby było więcej opcji, yy, yy, jak to powiedzieć, pieszczenia tych rybitów. Na przykład dać cukierka.
Ale pewnie są, tylko że trzeba ich użyć.
Ja chcę na przykład dać cukierka, a nie mogę.
Mam zmartwienie z powodu lefarystów.
Dobra.
Dostałeś tylko trzy, więc pewnie są inne.
Nie wiem, ty jak oddajesz quest i jakiś się nowy pojawia, to bierzesz go?
Mhm.
Mam zmartwienie z powodu lefarystów.
Okej.
Weź, bo tam musi tylko iść do Manila.
Okay. Ty gdzieś tam mnie minęłaś, ja cię nie zauważyłem. <laughs>
Ja mam, bo poszłam do Manila z tego questa, co teraz bierzesz.
Mm.
A właśnie, a ty korzystałaś z tej opcji tych apartamentów w tej grze?
Mhm.
Ja też w sumie niby tam miałem ten apartament, nawet kilka mebli kupiłem. Ale się, <laughs> się wkurzyłem w ogóle, bo y, miałem dylemat, jaką tapetę wybrać i tam y, wybrałem cze, y, czer czerwono-białą, no nie?
Mhm.
Taka w paski i się wkurzyłem, jak ją nałożyłem, to się okazało, że to jest różowo-biała. I mnie w konia zrobili, kurde, miałem różowy pokój.
Ale ja robiłam tę misję tylko dla expa, bo to było prawie cały pasek, więc...
Aha.
Ja to nawet nie chodziłam później.
No ja w sumie też, ja w ogóle to nie wiem, po co to miałem, bo myślałem, że jak, jakichś ludzi będę zapraszał, ale nie miałem kogo <laughs> ostatecznie.
Podryw na apartament w Aionie.
Ta, tam jeszcze coś jest do oddania z tyłu, ale nie wiem, czy mi się tak chce tam wracać.
No nie wiem. Nie chcę dziś.
Nie chce mi się.
I też nie chcę na ciebie czekać.
Ej, czy, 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 gdzie ty jesteś? Ty jesteś gdzieś z tyłu.
Jestem bez problemu. Idź prosto, po prostu. <laughs>
Okej. Okej. Ale jak najdę na drzewo, to mam skręcić? Mo- mogę skręcić?
Jakie drzewo.
Mówisz, żebym szedł prosto, a jak najdę na drzewo.
No Jezu, możesz.
<laughs>
Kolczyki. Brzydkie. Nowa misja, jak miło.
Dobra, ja biorę stąd wszystkie questy. Nawet jeżeli są, są na szesnasty.
Ładna pogoda na polowanie.
No ja też.
Dlaczego mnie odwiedzasz? Dlaczego mnie odwiedzasz?